Witajcie, kochani. Walentynki za nami. Dzisiaj nagrywam to dla Was w sobotę po południu. Od kilku dni jest przepaskudna pogoda tutaj. Pada deszcz, jest zimno, nawet temperatura nocą potrafi zejść do 10 stopni, także jak ktoś się wybrał na wyspy w styczniu bądź teraz w lutym, no to niestety trafił na pogodę, która podobna jest w niektórych rejonach Polski, prawda? Też w granicach tam 10 stopni. Na końcu filmiku pokażę Wam, jak tutaj wygląda deszcz, kiedy w ciągu kilku minut ulica potrafi się zamienić w rwącą rzekę. Otrzymałem ostatnio kilka maili od osób, które skorzystały z moich ostatnich prognoz, znaczy nie prognoz, w sumie z analizy i tam, gdzie ja oczekiwałem na zagrania. <clears throat> Bardzo dziękuję, takie maile bardzo mnie budują i no, aż się chce człowiekowi coś robić w tym kierunku, ale no, proszę to zawsze traktować z rezerwą. Pamiętajcie, że wasza analiza jest najlepsza, jak to mówią. Moja jest najmojsza, tak? Czyli nie radzę się sugerować niczyją. Zawsze ta, którą wykonacie sami, będzie przynajmniej dla was prawidłowa, a jak widać kilka kresek na platformie, na wykresie potrafi zmienić cały obraz i nasze spojrzenie jest już na zupełnie inne i cieszy mnie to, że niektórzy wyciągają z tego prawidłowe wnioski i im się wiedzie. No cóż, w takim razie przejdźmy do rzeczy, bez marudzenia. Weźmy euro, dolara, zawsze od niego zaczynam, bo mam go najbliżej po lewej stronie. Więc przy ostatnim nagraniu, to było 17 chyba stycznia, to było, byliśmy tutaj na tej czarnej świecy. Mówiłem, że będę tutaj czekał na tą cenę i nie zamierzam się pakować póki co w żadne shorty. Oczywiście to jest zrozumiałe, więc zagranie tutaj pozycji długiej do ostatniego takiego małego oporu no dało efekt. Co dalej, prawda? No zobaczymy. Nikt z nas nie ma szklanej kuli, więc zamknięcie się ceny powyżej tego ostatniego strzału, czyli oczekujemy w przyszłym tygodniu pokonanie tego poziomu, Tak? No wtedy będziemy mogli sobie zagrać do następnego w granicach 1,38, prawda? Jeżeli zaś tu wystąpi bardzo wyraźne odwrócenie, tak jak powiedziałem, dalej nie będę grał pozycji krótkich, znowu będę czekał gdzieś tutaj na tą cenę, ewentualnie jeżeli nastąpi korekta do moich średnich, starym zwyczajem spróbuję tą cenę złapać tutaj gdzieś wyżej troszeczkę na longi, no ale muszę mieć ku temu powody, tak? To nie tylko, że jeżeli cena mi tutaj podejdzie, to nie oznacza jeszcze, że o hura i już lecimy z koksem. Muszą być ku temu jakieś wyraźne przesłanki. To tyle krótko na temat Edzia. Oczywiście kabel, mój ulubieniec ostatnio. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No praktycznie licząc tego dojika tutaj. 7 białych świec. Myślę, że chłopak sobie odpocznie teraz, szczególnie, że jesteśmy na dość fajnym poziomie. Ja już go pokazywałem chyba dwa razy na moich nagraniach. Popatrzmy jeszcze raz na wykresie tygodniowym. Tak. Ścisnę trochę ten wykres, żebyście lepiej zobaczyli, o co mi chodzi. Chodzi mi o ten poziom tutaj, zaznaczony tą czerwoną krechą i właśnie jesteśmy dokładnie na tym poziomie. Więc żebym jeszcze raz, bo oczywiście wykorzystałem swoją poradę, którą dałem sam sobie, kiedy byliśmy tutaj w trakcie tych spadków. Oczywiście to był bardzo fajny, dosyć wyraźny sygnał, tak? Dwa pinbary pokazujące siłę kupujących, więc tutaj wszystkie zlecenia sprzedaży zostały fajnie wchłonięte, tak? No i nastąpiło piękne wybicie. <clears throat> Żeby powtórnie w tą pozycję wejść, no to oczywiście będę oczekiwał jakiejś korekty. Może już nie do tego poziomu, ale powiedzmy gdzieś te okolice tutaj moich średnich. Jeżeli cena tutaj zawita oczywiście, to będę dalej grał pozycje długie. Mamy czas, nigdzie nam się nie spieszy. Warto kilka dni nawet na to poczekać. A jeżeli nastąpi przebicie, to tak samo nie pakujemy się tak wysoko od razu w pozycje długie. Wiadomo, po takim dużym impulsie może, nawet powinna nastąpić korekta, no ale oczywiście nie będę tutaj się bawił w jakieś przepowiednie. Zobaczymy, co rynek nam pokaże, jak się zachowa na początku przyszłego tygodnia. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do... No ta prognoza mi się wybitnie nie udała, <laughs> a powiedziałem, że będę gdzieś tutaj walczył z pozycjami długimi, tak, mniej więcej. No, poziom ten został przebity i też nie doszedł do tego mojego wzrostowego kanału tutaj.
No trudno, tak bywa, człowiek ma prawo się mylić. Liczyłem może jeszcze, że tutaj mi się to zgra, ten tutaj mały opór, który został przebity, bardzo głęboka korekta. No i fajnie by było, jakby cena zawitała właśnie w tym punkcie, tak? Czyli ten kanał i ta prosta linia tutaj, no zobaczymy, jak się sprawy potoczą. Jeżeli nastąpi momentum wybicia z tej małej konsoli, która była w tym tygodniu, no to oczywiście powinniśmy sięgać tutaj. Tak, czyli 145 powiedzmy z małym kawałkiem, tak, jeżeli nastąpi wybicie stąd. Frania nie będę omawiał. No Franio sobie fajnie tutaj pomyka w takiej jakiejś dosyć szerokiej konsoli ostatnio. Robi tutaj nowe szczyty, nowe dołki, rozszerza się, później znowu można tak na szybko. Nigdy się nie nauczę tu chyba rysować trójkątów, ale a powiedzmy 1, gdzieś tutaj będzie 2, tak na oko i 3. Boże, kochany, zaraz zmienię. Musiałem przeinstalować platformę, ponieważ jak zmienili MT4 i wyszła szóstka, szlag trafił, nie mogłem tego upgrade'ować i musiałem na nowo instalować platformę. Zaraz zmienimy tutaj te wstrętne kolory na jakieś takie bardziej akceptowalne. Może coś takiego? No nie, nie podoba mi się to, wywalam to. No zobaczymy, jeżeli tutaj miałoby nastąpić odbicie, no to oczywiście zobaczymy też i odbicie z tego poziomu na euro-dolarze, ponieważ są to pary ujemnie skorelowane, bardzo mocne, więc jeżeli tutaj Edzio zawróci, no to Franio powinien podejść wyżej. Dobre miejsce na obydwa tego typu zagrania, natomiast oczywiście nie polecam grania, mieć przeciwstawnych pozycji na ujemnie skorelowanych parach, więc jeżeli ktoś gra krótką na Edku, a długą na Franiu, no to nie ma sensu, bo jeżeli cena poleci w przeciwnym kierunku niż przewidzieliśmy, czy staraliśmy się przewidzieć, no to oczywiście mamy dwa stopy i nie ma to większego sensu. Lepiej dywersyfikować swoje pozycje, czyli grać pary nieskorelowane, tak? Czyli wybieramy parę z dolarem, a drugą jakąś tam z jenem albo z australijskim dolarem, albo coś w tym stylu. Więc nie, takich rzeczy po prostu nie warto robić, tak? Euro, australijski dolar.
Kolejny powrót do tego fajnego wsparcia, a tutaj zajęcie pozycji długiej było fajne do dzisiejszego dnia, prawda? Kiedy rysuje nam się tutaj czarna świeczka, więc jeżeli z tej pozycji długiej nas wyrzuci, no to poczekamy sobie na powtórny sygnał. Być może fajnie się tutaj w tym kanale ta cena zejdzie razem z tą linią wsparcia, z tym poziomem wsparcia i jeszcze raz będziemy próbowali zaatakować z tego miejsca do najbliższego oporu. No jest o co powalczyć. 600 pisiorów, tak, na ulicy nie leży. Dość duża odległość. Może drugim razem się uda, no ale zobaczymy. To jeszcze nie jest tak nic strasznie groźnego, prawda? Poczekamy na poniedziałkową sesję, a jeżeli po prostu ktoś już ma stop na wejściu i go tutaj wywali, no to jeszcze raz będziemy próbowali atakować ten poziom. Kiwi, aż się dziwi. <laughs> Pamiętacie, mówiłem tutaj o tym pinie, jak fajnie można było sobie go wykorzystać do pozycji krótkiej. Gdzieś byliśmy wtedy, który to był? 17. Byliśmy tutaj na tej czarnej świecy. No i faktycznie opadło. Ja powiedziałem, że tu będę polował. Było tutaj bardzo trudne zagranie pozycji długiej, ponieważ nawet na mniejszym interwale na H4 nie było tutaj wyraźnego sygnału. Zobaczcie to sobie w przybliżeniu. Tak, czyli tutaj szukaliśmy jakiejś okazji do wejścia. No w ciemno zagrać tu longa, no nie wiem. W każdym razie ten drugi knot taką pozycję mógłby wyrzucić, jeżeli gdzieś tutaj próbowaliśmy tam coś podrzeźbić. No nie analizowałem tego, ponieważ nie grałem tej pary, szczerze mówiąc. No ale zachowała się też bardzo grzecznie, tak, czyli odbicie od wsparcia i podjazd znowu do tego samego poziomu. Na wykresie tygodniowym nic nie wynika dla mnie z tego wykresu. Po prostu kołaczemy się pomiędzy jakimiś tam poziomami. No byłoby dziwne, gdyby kolejny raz udało nam się tutaj <laughs> zaszorcić i znowu dojść do tego żółtego pola. No ale to już jest kuszenie losu. Tak, poczekajmy, zobaczymy, jak się cena tutaj zachowa. Jeżeli zamknie się świeca powyżej żółtego pola, no to albo będziemy atakować ten swing tutaj, tak, czyli no, poziomy gdzieś powiedzmy 0,85, tak, ewentualnie spotkanie z linią trendu z wykresu tygodniowego. A tam nie pałam miłością do tych linii trendu, szczerze mówiąc, no ale zawsze coś, jakiś punkt oparcia, tak, czyli jeżeli wychylimy się zamkniętą świecą daily powyżej tego poziomu, a to będzie oznaczało, że rynek chce pójść wyżej i będziemy za nim podążać. W tej chwili to jest odległość Circa about 108 360, 8500, jakieś 120 parę pips. No, szału nie ma, no ale jak ktoś by chciał sobie na kilku parach coś podrzeźbić, no to tą też można wziąć pod uwagę. I no, ruchy są niewielkie, no ale spróbować można jakąś małą pozycją, żeby się upewnić w tym. Australijski dolar, amerykański dolar, więc wygnańcy. Rozszerzmy to troszeczkę. Tutaj gdzieś rysowałem to wsparcie, gdzieś ono mi tutaj zniknęło, to było mniej więcej tak, pojadę grubo. Mówiłem, byliśmy tutaj w tym miejscu, że jeżeli cena zrobi korektę do tego poziomu, można tutaj próbować zagrać krótko. No, można było, to krótko, to trwało jakieś 190 pipsów, no i oczywiście zawrotka. Za utrzymanie tej pozycji i zamknięcie jej gdzieś tu na dole mogło stanowić problem, jeszcze przyjrzyjmy się temu na H4. To było to miejsce, tak? Przebicie tego wsparcia, powrót, tak? Klasyczne zagranie, tak? Przebicie wsparcia, korekta i tutaj rzeźbienie pozycji krótkiej. Było po drodze parę <laughs> niuansów, które mogły spowodować ścisk zwieraczy, tak? I ucieczkę z takich pozycji. No ale no nie wiem, to naprawdę nie jest zbyt wyraźna sytuacja. Zobaczcie, że pin na przykład prowzrostowy zakończył się czarną świecą. Tu mamy pin czarny spadkowy, zakończył się białą świecą, więc analiza świec tutaj praktycznie jest bardzo mało przydatna. Tak? Lata to po prostu we wszystkie strony, więc tylko wsparcia i opory tutaj mają sens i nic innego technicznie nie można za bardzo sobie na Kiwim pograć. Więc po kolei, jeżeli okaże się, że nam się jakaś kolejna świeca daily zamknie tutaj, no to spróbujemy podjechać nam około 200 pips jeszcze w górę. No i tak, szybciutko żeśmy sobie polecieli, 14 minut, praktycznie o wszystko mówione. Nie wdawałbym się tutaj więcej szczegółów, może w tygodniu się sytuacje wyklarują, wtedy postaram się nagrać kolejne espresso troszkę szybciej. Tak jak mówiłem w styczniu, że będę trochę zajęty i faktycznie tak było. Potem miałem problemy z internetem, jak zwykle tutaj wszystko jest maniana, niby jutro, niby pojutrze, a dostajemy SMS-a, że dopiero za tydzień. No i tak tutaj jest, trzeba do tego przywyknąć. Więc jeżeli się tutaj coś nowego pojawi, to postaram Wam się dać stosunkowo szybko dać znać i coś nowego nagramy z jakąś nową analizą i próbujemy zająć tutaj jakieś pozycje. To było na tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam za to, że oglądacie moje nagrania. To mnie buduje, to mnie pociesza. A na koniec mało optymistyczny obrazek. Obejrzyjcie sobie, jakie potrafią być efekty a praktycznie nie tak wielkich opadów deszczu. Dzięki i do usłyszenia.